pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Szczyt wolniej, siedemdziesiąt. Skręt nagły dziewięćdziesiąt stopni prawy, otwiera długi i zacisk sześć prawy przez szczyt. osiemdziesiąt. trzy lewy zacisk przez szczyt. I pięć prawy bardzo długi przez szczyt. sześćdziesiąt. pięć prawy długi, ostrożnie zacisk, dwa prawy po wewnętrznej. I trzy lewy zacisk, dwa lewy. sześćdziesiąt. pięć prawy przez wybój, ostrożnie zacisk, dwa prawy. I skręt, dwa lewy, bardzo długi zacisk przez szczyt i otwiera pięć lewy. trzydzieści, cztery prawy. I pięć lewy. Do sześć prawy, otwiera bardzo długi, ostrożnie zacisk, trzy prawy. I cztery lewy, długi, otwiera pięć lewy. czterdzieści. trzy prawy. pięćdziesiąt. Powoli, trzy prawy, zacisk, dwa prawy po wewnętrznej. I dwa lewy, bardzo długi, nie tnij, kamienie po wewnętrznej. I dwa prawy przez szczyt. Do trzy lewy. czterdzieści. pięć prawy, bardzo długi, zacisk przez szczyt. Do nagły cztery lewy. I wolniej, krótki, trzy prawy. trzydzieści. Ostrożnie, otwarty nawrót, lewy, nie tnij, kamienie po wewnętrznej. pięćdziesiąt. Skręt dziewięćdziesiąt stopni prawy. Do cztery lewy otwiera. trzydzieści. Trzy lewy długi, nie tnij, rów po zewnętrznej. Do krótki cztery prawy i krótki cztery lewy. Do cztery prawy, zacisk trzy prawy. Do trzy lewy, długi przez szczyt. trzydzieści. Cztery prawy, bardzo długi zacisk, trzy prawy, nie tnij, kamienie po wewnętrznej. Do sześć lewy, otwiera przez szczyty. sześćdziesiąt przez siodło. Środkiem przez szczyt, do nagły pięć prawy, nie tnij. I sześć lewy przez wybój. sześćdziesiąt. Lewą przez hopę. Do pięć prawy, zacisk przez wybój. Do sześć lewy, bardzo długi, ostrożnie, zacisk cztery lewy przez szczyty. Do płasko prawy, czterdzieści. Środkiem przez szczyt, czterdzieści. Trzy prawy, nie tnij, osiemdziesiąt. Cztery prawy, zacisk przez siodło i otwiera, osiemdziesiąt. Ostrożnie, dwa lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Cztery prawy, zacisk przez szczyt, nie tnij, tylko czterdzieści. Jeden lewy, bardzo długi, nie tnij, kamienie po wewnętrznej. Do pięć prawy, bardzo długi zacisk, prawą przez osiemdziesiąt. Trzy lewy i pięć prawy długi, czterdzieści. Cztery lewy, otwiera przez wybój. Do cztery prawy przez szczyt długi, sto przez wyboje. Do cztery prawy bardzo długi. osiemdziesiąt sześć prawy długi. Do płasko lewy i sześć prawy przez szczyt długi zacisk, pięć prawy. czterdzieści. pięć lewy długi przez szczyt otwiera i zacisk cztery lewy długi nie tnij. sto przez wyboje. pięć prawy przez wybój. sto trzydzieści w dół. Ostrożnie, wolniej, cztery prawy długi zacisk. Do skręt dziewięćdziesiąt stopni, lewy nie tnij. Otwiera trzy lewy długi.
czterdzieści. cztery prawy, zacisk, rów po zewnętrznej. Do trzy lewy, bardzo długi, ostrożnie, zacisk. Do dwa prawy, bardzo długi, zacisk. I lewą do krótki, dwa prawy. I cztery lewy, długi zacisk, trzy, bardzo długi, otwiera. pięćdziesiąt. Skręt, jeden lewy po wewnętrznej. Do sześć prawy, bardzo, bardzo długi przez metę. Zacisk cztery prawy, dohamuj.